Papież Franciszek ma pozostać w szpitalu, podczas gdy lekarze zajmą się powikłaniami klinicznymi związanymi z jego infekcją dróg oddechowych, poinformował Watykan.
Su Gesù, che è la
Papież, który ma 88 lat, był początkowo hospitalizowany z powodu zapalenia oskrzeli, ale według rzecznika Matteo Bruni obecnie walczy z polimikrobiotyczną infekcją dróg oddechowych, która wymaga dostosowania jego leków. Przed szpitalem wierni modlą się o jego powrót do zdrowia.
Se Dio vuole. Sì. Perché noi sappiamo che ognuno di noi, nessuno ha proprio forte, con l'età anche la salute, con il pesante del lavoro impegnato che lui fa ogni tanto.
Franciszek przez całe życie zmagał się z kilkoma wyzwaniami zdrowotnymi, w tym z usunięciem części jednego z płuc w wieku 21 lat. W marcu 2023 roku spędził 3 noce w tym samym szpitalu na leczeniu zapalenia oskrzeli. Jego ciągła hospitalizacja wymusiła już odwołanie niektórych wydarzeń związanych z Rokiem Świętym w Watykanie i wzbudziła niepewność co do następnych.